Behe's critics also insisted that he had underestimated the power of natural selection.
Krytycy Behe'ego zarzucali mu przy tym, że nie doceniał siły doboru naturalnego.
They argued that the flagellar motor could have been constructed from parts used to build simpler molecular machines, like this needle-nosed cellular pump.
Utrzymywali, że silnik Wici mógł powstać z części służących do budowy prostszych maszyn molekularnych, jak ta komórkowa pompa z ostrzem.
If the components of the pump already existed, they could have been preserved by natural selection even before the bacterial motor arose.
Części tej pompy, jeśli już istniały, mogły być zachowane w trakcie naturalnej selekcji nawet zanim jeszcze powstał silnik Wici.
This theory is called co-option.
Teoria ta nosi nazwę kooptacji.
It's essentially saying that evolution or natural selection at some point was able to borrow components of one molecular machine and build a new machine with some of these components.
Mówi ona o tym, że ewolucja i dobór naturalny na pewnym etapie mogły zapożyczać części składowe jednej maszyny molekularnej i z niektórych zbudować nową maszynę.
Scott Minnich has studied the flagellar motor for nearly twenty years.
Scott Minnich badał silnik Wici przez blisko dwadzieścia lat.
His research has led him to challenge the co-option argument.
Jego badania doprowadziły go do sformułowania wyzwania w stosunku do teorii kooptacji.
With the bacterial flagellum, you're talking about a machine that's got forty structural parts.
Mówiąc o Wici, mamy na myśli maszynę złożoną z czterdziestu części składowych. Wprawdzie dziesięć z nich wchodzi w skład innej maszyny molekularnej, ale pozostałe trzydzieści są niepowtarzalne, tak więc skąd można je zapożyczyć?
Yes, we find ten of them are involved in another molecular machine, but the other thirty are unique. So where are you gonna borrow them from? Eventually, you're going to have to account for the function of every single part is originally having some other purpose.
Pozostaje też kwestia funkcji każdej poszczególnej części. Każda służy innemu celowi. Zatem można zgodzić się z argumentami koopcjonistów jedynie do momentu, w którym napotykamy na problem zapożyczania części znikąd.
So you can only follow that argument so far until you run into the problem of you're borrowing parts from nothing. But even if you concede that you have all the parts necessary to build one of these machines, that's only part of the problem.
Ponadto, nawet jeśli mamy wszystkie części niezbędne do zbudowania jednej z tych maszyn, to jest to zaledwie część problemu.
Maybe even more complex, I think more complex, is the assembly instructions.
O wiele bardziej skomplikowane są instrukcje dotyczące montażu. Ten argument przeciwnicy teorii nieredukowalnej złożoności pozostawili bez odpowiedzi.
That is never addressed by opponents of the irreducible complexity argument.
Studies of the bacterial motor have indeed revealed an even deeper level of complexity.
Badania nad silnikiem Wici dowiodły nawet wyższego poziomu złożoności.
For its construction not only requires specific parts, but also a precise sequence of assembly.
Budowa silnika wymaga nie tylko określonych części, ale też dokładnej sekwencji montażu.
You've got to make things at the right time.
Musimy wykonywać wszystko we właściwym czasie.
You've got to make the right number of components.
Musimy wykonać właściwą liczbę części.
You've got to assemble them in a sequential manner.
Musimy złożyć je w pewien określony sposób.
You've got to be able to tell if you've assembled it properly so that you don't waste energy building a structure that's not gonna be functional.
Musimy mieć pewność, że potrafimy właściwie je zmontować, żeby nie tracić energii na budowanie struktury, która nie będzie funkcjonować.
Building a molecular machine has been compared to the construction of a house, where workers follow a detailed blueprint and plan for assembly.
Budowę maszyn molekularnych porównywano do budowy domu, gdzie wykonawcy trzymają się ściśle planu montażu.
The foundation of a house is poured before the walls are erected.
Przed postawieniem ściany wylewa się fundament.
Plumbing and electrical fixtures are installed prior to enclosing the walls of the structure.
Instalację wodną i elektryczną podłącza się przed wykończeniem ścian.
Windows must be hung before siding is applied, and shingles are attached only after plywood sheets are nailed to the rafters.
Okna trzeba wstawić przed położeniem sidingu, a pokrycie gontami następuje po przybiciu desek do krokwi.
So it is with the construction of a flagellar motor.
Podobnie jest z budową silnika Wici.
You build this structure from the inside out.
Struktura ta powstaje od środka.
You are counting the number of, of components in a ring structure of the stator.
Kolejno montowane są elementy w pierścieniowej strukturze stojanu, a gdy są już wszystkie na swoim miejscu, pojawia się sygnał zwrotny.
And once that's assembled, there's feedback that says, okay, no more of that component now.
Ok, wystarczy tych elementów.
A rod is added, a ring is added, another rod is added, the U-joint's added.
Następnie montowany jest drążek, kolejny pierścień, kolejny drążek, przegub.
Once the U-joint's at a certain size and a certain degree of, of bend, about a quarter turn, that's shut off, and then you start adding components for the propeller.
Kiedy przegub jest już umocowany w określonym miejscu pod odpowiednim kątem nachylenia, około ćwierć obrotu i wszystko się zamyka. Zaczyna się montaż części pędnika.
These are all made in a precise sequence, just like you would build a building.
Wszystko to następuje w ściśle określonej sekwencji, tak jak przy wznoszeniu budynku.
To build a motor correctly requires a complex system of machines that coordinate the timing of the assembly instructions.
Właściwe zbudowanie silnika wymaga złożonego systemu maszyn, które nadzorują czas wykonywania instrukcji montażu.
But how could natural selection construct such a system?
Jak taki system mógł powstać w wyniku doboru naturalnego?
The co-option argument doesn't explain this.
Teoria kooptacji tego nie wyjaśnia.
You see, in order to construct that flagellar mechanism, or tens of thousands of other such mechanisms in the cell, you require other machines to regulate the assembly of these structures.
Po to, by zbudować mechanizm wici lub dziesiątki tysięcy takich mechanizmów w komórce, potrzeba innych maszyn do regulowania montażu tych struktur.
And those machines themselves require machines for their assembly.
A maszyny te wymagają z kolei innych maszyn do własnego montażu. Nawet gdyby brakowało tylko jednej z tych części lub nie znalazłaby się na swoim miejscu, silnik nie zadziała.
If even one of these pieces is missing or put in the wrong place, your motor isn't going to work.
Tak więc cały ten aparat do montażu silnika wici sam w sobie jest nieredukowalnie złożony.
So this apparatus to assemble the flagellar motor is itself irreducibly complex.
Tak naprawdę mamy tu cały czas do czynienia z nieredukowalną złożonością.
In fact, what we have here is irreducible complexity all the way down.
We know a lot about the bacterial flagellum.
Chociaż wciąż jeszcze musimy się uczyć, nasza wiedza o wici bakterii jest duża.
We still have a lot to learn, but we know a lot about it. And uh, there's no explanation for how this complex molecular machine was ever produced by a Darwinian mechanism.
Nie ma żadnego wiarygodnego wyjaśnienia, jak ta skomplikowana maszyna molekularna została wytworzona wskutek mechanizmu Darwina.